C R C, nabicie człowieka rozpoznasz czynami, chory rap, planowanie napadu, ej. Ta historia opowiedziana w tym kawałku, zarapowana przez was, morał wysłuchany, kto wie i może nawet zapamiętany. Był sobie Emil, planował napad życia, błędy popełniane, wielu marzenie te opowiedziane, przez znajomych jego plany wyśmiewane. Gdy dzbanuszek miał już wszystko przygotowane, zabrał się za planu wykonywanie, banku obserwowanie, klamki zdobywanie, rozplanowywanie, ucieczki przygotowanie. Jego życie w tamtym czasie przypominało niektóre filmy akcji, ale te naprawdę na wypasie. Naprawdę się starał wszystko przewidzieć, doświadczenie nabierał latami, oglądał filmy z napadami. <laughs> Niewiarygodne, debil myślał, że to mu wypali. Biedak zapomniał, że w dzisiejszych czasach w placówkach bankowych jest mała kasa, która na pewno nie zrobi z niego bogacza. Która na pewno, kurwa, nie zrobi z niego bogacza. Życie to nie film, łatwe nie jest przestępstw popełnianie, duże wyroki za to przybijane, potem rozmyślanie, że odsiadka nie była w planie, w głowę się stukanie, ty jebany baranie, odsiadka nie była w planie, ty jebany baranie, potem rozmyślanie, że odsiadka kurwa nie była w planie. Jego dobry ziomeczek martwił się o tempaka, bo wiedział, że ten naprawdę się na ten bank napalał. Ciągle mu przeszkadzał, na początku inteligentnie do głowy mu przemawiał, żeby do kryminału się nie wpierdalał. Jednak Emil tylko się obrażał, jego ziomeczek zdesperowany debilizmem Emilka załamany. Stwierdził, że Emilek musi być przekopany, by jego plan został mu z głowy wykopany. Nic tu nie pomogło, czasem żeby komuś pomóc, musimy go skrzywdzić, żeby zrozumiał. Jednak tym razem nawet to nie pomogło. Emilek pomocy nie zrozumiał, gdy wyzdrowiał ziomeczka, więcej do siebie nie dopuszczał. Jego numer nawet zablokował, nie zdawał sobie sprawy, że ziomeczek naprawdę chciał dla niego jak najlepiej. Naprawdę chciał jak najlepiej. Życie to nie film, łatwe nie jest przestępstw popełnianie, duże wyroki za to przybijane. Potem rozmyślanie, że odsiadka nie była w planie. W głowę się stukanie, ty jebany baranie, odsiadka nie była w planie, ty jebany baranie. Potem rozmyślanie, że odsiadka kurwa nie była w planie. Nagle na drodze Emilka pojawił się hachment recydywa Klakier, tak w kręgach bandyckich się nazywał. Nie jeden wyrok już odbywał. Emilek, jak wspomniał na początku, chodził wszystkim i chwalił się, że napaść na bank planował. Nie miał pojęcia, że przy takich robotach potrzebna jest cisza. Gdy jesteś szczęśliwy, to nie śpiewaj. Następna dobra rada, którą potem zrozumie. Historia chyli się ku końcowi. Klakier namówił Emilka, będą współlasami. Emil zrozumie, że dobry wspólnik to martwy wspólnik. Dopiero po czasie. Wszystko ogarnięte, Klakier z zaparkowaną furą stoi przed wejściem. Emil, adrenalina pompuje krew w serce, napierdala, krzyczy, to jest napad. Pada strzał, drugi strzał. Emil pada po wystrzeleniu w sufit, chciał pokazać, że nie żartuje. To była zasadzka, Klakier od dawna z psami współpracuje. Emila noga po postrzale cała pulsuje. Psiarnia kajdanki na przegubach już zatrzaskuje. Emil już wszystko rozumie. Paręnaście lat za to dostanie, posiedzi w kryminale i zrozumie, że odsiadka nie była w planie. Ej, odsiadka kurwa nie była w planie.